To mój pierwszy domek.
Skąd wy to macie?
Od pszczółek.
<laughs> Czyli trochę nielegalnie to tu stoi.
Oj, kolego!
Nie no, pszczółki otworzone.
A, kolego, jak ciebie nie było, to
A skąd to?
Eee!
otworzyli.
No skąd to?
No zdobyłem face, zbudowałem.
<laughs> Haha, tak, kurwa.
Poka, po, poka gacie.
I dostałem o... Mam Diamond Leggings Fire Protection cztery, Hofty dwa, plus sześć Armor dwa Armor Toughness.
Podobno Kubik już leci ci to spalić. Jak tu zejść, kurwa? A to co to?
No mój kolega.
A co tak kurwa krzywo jest to drewno?
No trochę tak, no wiesz.
Ej, można już wchodzić do tego pszczelego świata?
Tak.
Tak, ale tam chuja jest zony, no.
No tam, no nic tam nie ma.
My te kwiatki właśnie.
A kiedy oni to odblokowali?
Jak oceniasz pierwszy, do, e, jak oceniasz Luki?
Nie ruszaj, młody, to moje plecaki, kurwa.
Na weekend. Na weekend.
A, dobra.
Tak?
Bo ja robię, kurwa, tutaj ten porządek, że tak powiem, nie?
Luki, jak oceniasz pierwszy domek?
No, no.
Dobra.
Też muszę kurwa to
Luki.
Co?
zrobić kiedyś.
Co, Bruce?
Jak oceniasz mój pierwszy domek?
Spoko jest, no. Ile to budowałeś?
Dobra. Nie wiem, pół godziny.
Ale to słuchaj, no tobie ma się podobać, a nie mi.